Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj pokażę Wam, jak uzyskać takie jakby uszkodzenia. Wiemy wszyscy, nie ma żadnego moda na y, uszkodzenia do farminga, ale ja Wam pokażę taki, tak ogólnie, jak urozmaicić swoją grę i jak takie właśnie uz- uzyskać właśnie takie uszkodzenia. Wiem, że dla niektórych może być to banalne, ale dla niektórych to banalne za bardzo nie jest. A na końcu filmu spytam się, co taki, takich niektórych widzów, co może są w temacie Giants Editora, pewną rzecz, ale tutaj to już na końcu filmu, więc ja już nie przedłużam. Jeżeli jesteście nowi, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. No i co? Zaczynamy, przechodzimy do odcinka. Subskrypcję, łapkę w górę. No i co? Zaczynamy, przechodzimy do odcinka. No więc tak, zobaczcie, co tak praktycznie, nie wiem, z, z, po pół minucie bawienia się w plikach z danej modyfikacji udało mi się osiągnąć. Pokażę Wam to na przykładzie dwóch ciągników. Mamy tutaj takiego Ursusa, no i jak widzicie, jest on bez kół. No i tak właściwie to będzie on miał koła, ale tylko tylnie. I to zależy od, jak możecie zauważyć, marki. Mogą być to Mitasy, albo mogą być to, no tak jak tutaj widzicie, może to tak wyglądać. Jeszcze te ustawienia kół, te rozszerzenia tutaj nic nie dawają. No i jak widzicie, mamy takiego właśnie uszkodzonego Ursusa. No i właściwie <clears throat> wygląda to dosyć fajnie. No i jak możemy zauważyć, taki Ursus normalnie będzie jeździł, bo ta tekstura na koła, która jest, są tylko, to jest tylko właściwie tekstura. Oczywiście skręt on tam w jakimś sposób będzie miał, jak możecie zauważyć, ograniczony bez tych kół, ale jeździć będzie <clears throat> normalnie, dlatego że tak właściwie to, że tych kół nie ma, to tutaj nic nie zawadza, tylko te, te kolizjony są y, usunięte i ta tekstura całych tych y, kół. Podobnie jest tutaj, jeżeli mamy usunięte tutaj te cztery koła w takim oto y, Ursusie. Tutaj, jak możecie zauważyć, on też, też ma tutaj ograniczone wszystko. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało jeszcze, jak, nie wiem, podepnę jakiś pług do niego, bo może być to w sumie ciekawe doświadczenie, jak do takiego Ursusa podepnę pług. No ale tak to wszystko, no, widzicie, jak ogólnie cofam, to on, on sobie tak fajnie podskakuje, bo innego jakby tutaj wyjścia nie ma. O, podepnę sobie pług. No i najlepsze jest to, że nie potrzebuję żadnego obciążnika, nawet jeżeli ten pług jest za ciężki, dlatego że ten ciągnik opiera się na swojej ramie, więc, <laughs> więc na swoim podwoziu, więc to jakoś za bardzo nie przeszkadza. No ale jest gorzej, bo ciągnik potrzebuje więcej mocy do poruszania się. Ogólnie to jeszcze przerobiłem tutaj takiego New Hollanda.
Jak możecie zauważyć, osiem Series, on niby ma normalnie koła, ale teraz jeżeli zmienię markę kół, to on tych kół nie będzie miał z przodu na przykład. Więc ma tylko koła, gąsienice i to wygląda mniej więcej właśnie tak, o, jak możecie zauważyć. <clears throat> No i on też ten skręt będzie miał jakoś, jakoś ten skręt będzie miał teraz, możecie zauważyć, ograniczony. No, on już takich kół normalnych nie zrobi. W sumie zabawnie to wygląda, jak tak kół na jak ciągnik na samych ośkach jedzie. Więc <clears throat> mamy sobie tutaj takie uszkodzenia we farmingu. I ogólnie, jeżeli jesteście bardziej kreatywni, to jeżeli umiecie się bawić modami, to, to sobie możecie, nie wiem, klapę usuwać, możecie sobie, nie wiem, usuwać yy, kabinę i tak dalej. No ale teraz wam pokażę, pokażę przykład, jak ja usunąłem te koła. I na końcu filmu jeszcze zadam wam pewne pytanie, więc co? Ja już nie przedłużam i przechodzimy do pulpitu. No i dobra, jesteśmy sobie na pulpicie, pokażę wam na przykładzie tego New Hollanda, to jest modyfikacja. Wchodzimy po prostu w niego i szukamy czegoś takiego. Słuchajcie, i to może być różnie, albo w modyfikacjach możecie mieć, na przykład w Ursusie, tym co widzieliście, którym jeździłem, możecie mieć coś takiego jak Wheels, czyli koła. No ale nieraz może się zdarzyć tak, że nie macie takiego folderu Wheels, to wtedy wchodzicie, szukacie ogólnie takiego czegoś jak Shared albo no jakiegoś innego folderu, gdzie to może być. No i tutaj macie na przykład Michelin, Mitas, Windows, coś tam, coś tam. No i to po prostu, nie wiem, usuwacie. No i, no i to właściwie cała filozofia. Więc tak możemy sobie po prostu osiągnąć taką modyfikację z uszkodzeniami. Jeżeli chodzi o przykład tych kół, bo o inne tekstury, to zaraz do tego dojdę, o co, do czego zmierzam. No i teraz tak, dla, takie pytanie dla widzów, którzy są bardziej wprawni i oczywiście jeżeli ktoś obszernie i fajnie odpowie na to pytanie w komentarzu, ktoś kto siedzi w modach, to przypnę oczywiście ten komentarz, żeby wszyscy mogli go widzieć. Yy, Zapytam się jedną rzecz, bo na przykład w takim folderze z grom nie mamy, yy, nie mamy w folderze dane, danej maszyny, na przykład mamy folder z grom, no i wchodzimy w folder z grom i mamy tam wszystkie maszyny, jakie mamy we farmingu. No i te podstawowe maszyny z farminga, na przykład, nie wiem, chciałbym sobie zedytować te, to, tego case'a Maxium Series, to jak w Giants Editorze usuwałem tam koła, no to oczywiście gra, jak wchodziłem w grę i chciałem kupić tego case'a, to się go po prostu nie dało, bo gra w grze pisało, że y, nie ma po prostu miejsca na sklepie, a to miejsce na sklepie normalnie jest i była czarna jakby tekstura, jakby tego ciągnika nie było, a usuwałem w nim tylko koła, więc yy, i moje pytanie jest takie, czy ja coś robię źle w Giants Editorze, usuwając na przykład koła, yy, bo na przykład takiego folderu Wheels yy, Czyli koła nie ma na przykład w folderze z grą, tylko to jest jakoś oskryptowane, więc jeżeli ktoś mi może odpowiedzieć na to pytanie i odpowie serio fajnie, obszernie, to przypnę mu ten komentarz oczywiście, żeby wszyscy inni mogli y, go widzieć i z tego korzystać, więc, więc jeżeli jest ktoś ogarnięty, to no fajnie by było, jakby tutaj odpowiedział co i jak, no bo jednak fajnie by było, jakby większość osób z tego skorzystała, bo nie mamy jednak modu na uszkodzenia, a jak ktoś chce sobie zrobić uszkodzenia w farmingu, to po prostu będzie jakoś to fajnie miał. Więc to, ja już nie przedłużam, żegnam się z wami, pisz, piszcie komentarze, ci co są ogarnięci w Giants Editorze. Ja już nie przedłużam, żegnam się z wami, cześć, na razie.